Welcome to the world of Arcania.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.
Witajcie moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Arcania. E, tak wyglądają moje statystyki. Przeszedłem się po mieście, dlatego też mam pierścień żeglarza, mam dębową tarczę, bo te przedmioty udało mi się znaleźć. E, jestem też ciekawy, jak wam się podoba pasta o bezimiennym w moim wykonaniu. Dajcie mi znać w komentarzach pod tą pastą albo pod tym materiałem, a my wykonujemy dalej zadania, jakie mamy tutaj powierzone, czyli przerażający sąsiad. Ale najpierw jeszcze chciałbym porozmawiać tutaj z oberżystą In Ingorem.
Witam! Witaj w Nadklifem, nieznajomy.
Diego twierdził, że wiesz, gdzie go mogę znaleźć.
Diego? Był u mnie, owszem, ale już od jakiegoś czasu go nie widziałem. Nawet rachunku nie uiścił, a to już do niego niepodobne.
Zniknął?
Z dnia na dzień. Może to się jakoś wiąże z tamtą kłótnią.
Kłótnią? Z kim się Diego pokłócił?
Diego kłócił się z doradcą barona. Poszło chyba o podatek.
Gdzie znajdę tego Mermunda?
Jak to gdzie? U barona! Wyglądam ci na wojownika?
Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o dialogi. Ja lecę do domu, w którym y, straszy tak naprawdę, w którym coś się dzieje, no bo chcę wykonać kolejne zadanie. To jest tutaj, ten dom jest bardzo blisko. Też mam nadzieję, że to zadanko przebiegnie dosyć sprawnie, dosyć szybko. Pie-, proszę bardzo, przerażający sąsiad, utracony klucz do domu Chucka. Okej, tutaj nic ciekawego nie ma. Tutaj też nie ma, słomiany materac tylko. Tutaj drzwi i idziemy na górę, okej. Ja bym na wszelki wypadek przygotował się do walki. Proszę bardzo, o, tutaj są.
Załatwię cię!
Dobra, może piątkę. Tak jest. Tutaj ich sparaliżować, pięknie. I teraz cisnąć, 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 ciśnij sługę tego Beliara. Ciśnij. Piątka. Pięknie. Tak jest. I jeszcze ty jeden, chodź tu. Tak jest, sługa Beliara. No bo ja chcę używać jak najwięcej magii tutaj, skoro mam być, mm, proszę bardzo, sfastygowany kruczy dziób. Skoro mam być magiem, no to używajmy, używajmy tej magii tyle, ile jesteśmy w stanie jej używać. Proszę bardzo, tutaj coś ciekawego jest. Kultysta Beliara, sfastygowany kruczy dziób. Coś ciekawego tutaj. Mm. Proszę bardzo, nic ciekawego. Nic kompletnie, nic ciekawego. E, skrzynia. O, wam pokażę, jak się otwiera skrzynię tutaj. Bardzo skomplikowane zamki są, bardzo. O, rytualna maska, super. Bardzo, bardzo mocno skomplikowane maski. W ogóle nieskomplikowane. Kram Beliara, to mnie nie interesuje. Tu jakiegoś posągu Beliara nie ma. Aż się prosi, żeby był. Aż się prosi, żeby tu coś takiego było, ale chyba, chyba nie widzę.
Nigdzie. Więc no to by było tyle. No to zadanie wykonane. No nie było to jakoś specjalnie trudne, prawda? Nie było. Ja biegnę do jego zleceniodawcy. No i będzie kolejne zadanie na naszej liście. Tylko sprawdźmy, co tutaj otrzymaliśmy. Broń dystansowa, ok. Kusza milicji ze stewark wcale nie jest taka dobra. To jest spoko, bez mana i regeneracja many. Wprawdzie mniej pancerza, ale bardziej to, co nas interesuje tutaj mamy, czyli zdolności magiczne. Hełm, to są hełmy, tutaj walka wręcz i nic ciekawego. A broń biała, tutaj dostaliśmy sfastygowany klucz, dziób, miecz ofiarny, nic ciekawego. To było na tyle, ale ten hełm będziemy nosili, bo już nam jakby dodaje bonusy do magii, więc to jest jak najbardziej pożądane. Dobra, teraz biegniemy, użyjmy chociaż szybkiego biegu, żeby podbiec i oddać questa. O, tutaj jeszcze coś jest. Pączkujący ogrzyliść, ok. I tutaj mamy do oddania questika.
Witaj! Dowiedziałeś się czegoś? Co tam się dzieje?
To był istny koszmar.
Poważnie?
Chyba czciciele Beliara. Zwyrodnialcy, nie z tego świata.
Jest gorzej niż sądziłem. Musimy niezwłocznie powiadomić straż.
Nie trzeba. Teraz mogą jedynie ucałować swego boga w stopy.
Dobra robota. Sama myśl, że miałem ich za sąsiadów. Proszę, twoja nagroda. W pełni na nią zasłużyłeś.
Wspominałeś coś o chramach. Sprzedajesz je?
Ja wszystko sprzedaję. Taki Oktar na przykład. Zażyczył sobie wspaniałego chramu ku czci Innosa prosto z Goty oraz cuda poświęconego Beliarowi z samego Bakareszu. Dobry człowiek sam nie wie, co począć ze swym majątkiem.
Czy ty przypadkiem nie ściągasz na siebie gniewu bogów?
Całe życie zgłębiałem istotę bogów i jedno ci powiem. Błahostkami się nie przejmują.
Jesteś kapłanem?
Jestem uczonym. Mógłbym ci takich rzeczy o bogach naopowiadać, że kapłanowi włosy zjeżyłyby się na głowie. Ich tylko jedna strona medalu interesuje. Nigdy nie chcą wysłuchać całej prawdy.
To bluźnierstwo!
E tam, od dwudziestu lat to robię. Jeśli wzbudziłem w bogach gniew, to nie śpieszą się, by mi go okazać. Co tam, chłopcze, nie chciałbyś zdobyć nieco zakazanej wiedzy o bogach, he? Lękasz się gniewu Innosa?
No, dawaj.
Nie lękam się bogów. Powiedz mi, co wiesz o Innosie.
W dzieciństwie na pewno uczono cię miłować, czcić i lękać się Boga Słońca. Mam rację? Ogień, światło, ład. Ucieleśnienie wszystkiego, co dobre na tym świecie, tak?
Zgadza się.
Nie zgadza się. Innos nie jest przyjacielem ludzkości. Gdyby nie jego bracia, już dawno zaprowadziłby na świecie całkowity ład. Surowy i bezlitosny. Innos nienawidzi wolności.
Czy ty naprawdę starasz się mi powiedzieć, że zaprowadzenie ładu na świecie to zło?
Król Rhobar zaprowadza ład na świecie. Dla naszego dobra chce zjednoczyć wszystkie wojujące królestwa. Ceną wolności jest wojna.
A zmieńmy może temat.
A co z Beliarem? Tylko mi nie mów, że tak naprawdę dąży do miłości i pokoju.
Nie, ale nie dąży do takich potworności, jakie przypisują mu kapłani Innosa.
Czyli to wszystko nieporozumienie, gdyż on chce dla nas jak najlepiej.
Nie, nie. Beliar chce nas unicestwić. To bezwzględny wróg ludzkości. Ale symbolizuje także wolność, pewność siebie, niezależność i ambicje.
Ale?
O tym ci w świątyni nie mówili, prawda?
A co z burzą, piorunami i cieniem?
Odrobina deszczu jeszcze nikomu nie zaszkodziła. A bez ciemności jak niby zasypiałbyś nocą?
No nie wiem. Pomówmy o czymś innym.
To co, Adanos?
Interesuje mnie, co wiesz na temat Adanosa.
A, trzeci z braci. To ciekawy przypadek. Żadnych świątyń, niewielu wyznawców. A jednak to on jest najważniejszym z bogów.
Najważniejszym? Najważniejszy jest Innos.
Nie, Innos ma tylko najwięcej wyznawców. Lecz to dzięki Adanosowi przetrwaliśmy.
On nas stworzył? O tym nie słyszałem.
Niezupełnie, nie stworzył nas, ale z pewnością nie dopuścił do tego, by jego bracia zniszczyli nas w trakcie kłótni. Adanos symbolizuje równowagę, środek. Wszystko, co cię otacza, cały świat, to sfera Adanosa. Tu trzyma swych braci w ryzach.
Czyli to on jest tym dobrym Bogiem.
Cóż, o ile mi wiadomo, sprzyja ludziom, lecz rzadko się angażuje, chyba że ma unicestwić całą cywilizację.
To ja już nic nie rozumiem.
Jeśli trzeba przywrócić równowagę, Adanos potrafi nieźle poszaleć. <laughs> A więc nie. Moim zdaniem nie ma dobrych ani złych bogów. To są po prostu bogowie. Są i tyle.
W porządku. Pora zmienić temat.
No i to by było na tyle. E, moi drodzy, czyli nie ma dobrych i złych bogów, wszyscy są do niczego. Mm, tyle się dowiedzieliśmy tak naprawdę. E, ja chciałbym jeszcze sprawdzić, czy ja mogę tutaj oddać temu mm, strażnikowi i to zadanie. Strażnik to nie ten. Czy mogę mu powiedzieć, że tam byli w ogóle wyznawcy Beliara? E, jesteś tutaj, ziomek? Jesteś, Czaku.
Czyś ty oszalał? Wynająłeś dom czcicielom Beliara?
Płacą tym samym złotem, co my.
Jeszcze raz przyłapię cię na takim łajdactwie, to twoi koledzy o wszystkim się dowiedzą.
No i dobra, no i to był koniec. E, ja lecę wykonać kolejnego questa, questa związanego... E, tutaj powinien być gość, który jakby rozwiąże mi zadanie mm, pochodne alkaloidów. E, odszukamy Hema. No my się zobaczymy już na miejscu. No i wskakuję tutaj na skały, bo widzę znacznik. Ja jestem dokładnie tutaj, jak widzicie, e, bohater. E, widzę znacznik, wykrzyknik, więc to jest Hem, którego mm, powinienem odnaleźć, więc sobie z nim tutaj pogadam.
Ej. Ale ty młody jesteś.
Zaraz, co ty tu robisz?
Słyszałem, że ktoś tu przeprowadza zakazane eksperymenty.
Słucham, że co? Kto tak powiedział?
Żartuję. Przysyła mnie mistrz Worgan. Jak tam eksperyment?
Nie do końca zgodnie z planem. Miałem potraktować rośliny pewnym środkiem i nakarmić nimi chrząszcze. Chcieliśmy potem zbadać ich wątroby, ale zjawiły się polne bestie.
I?
Pożarły i rośliny, i chrząszcze, a teraz szaleją na polach na południe stąd. Mistrz Worgan dostanie białej gorączki.
Czyli to koniec eksperymentu.
Cóż, może mistrz Worgan dałby radę wykorzystać wątroby polnych bestii. W końcu zjadły ten środek.
No to miłej zabawy. Ja idę zdać raport mistrzowi Worganowi.
Stój! Zaczekaj, nie odchodź!
Co znowu?
Ty masz broń! Spójrz na mnie! Co ja mam niby zrobić?
No trzeba było szukać broni, wszędzie tutaj leży, wala się po prostu w każdej skrzyni.
Ech, szlag by... Zabiję tę bestię dla ciebie. Ile wątrób potrzebujesz?
Wszystkie?
Po co ja zadaję tyle pytań? Gdzie są te polne bestie?
Zeszły po ścianie skalnej.
Po ścianie skalnej.
Taka ścieżka prowadzi do stodoły. Tam właśnie poszły.
Co to w ogóle ma być za eksperyment?
Mistrz Worgan chce stworzyć nieszkodliwą dla ludzi truciznę na polne bestie. Mistrz Oktar jest żywo zainteresowany wynikami. Oczywiście zaczęliśmy od chrząszczy. One nie są tak groźne.
Czyli eksperyment poszedł lepiej niż się spodziewaliście.
Kpisz sobie? Te dranie wszystko zepsuły.
Czy ten środek nie miał aby być na polne bestie? Teraz możecie od razu zbadać jego wpływ na te ścierwa.
Hmm, tak na to nie patrzyłem. Masz rację.
No, geniusz, latarnia twojego intelektu nie świeci zbyt jasno. To jest chyba ta ścieżka, bo do tego gospodarstwa prowadząca. Więc ja już tutaj widzę jakąś jedną polną bestię, być może to, ale to nie ona, bo mi pokazuje mapa zupełnie gdzie indziej. O, to są zadania, zadanie pochodne alkaloidów. No to lecimy, lecimy tą ścieżką. Mam nadzieję, że to zadanko przebiegnie dosyć szybko, łatwo i przyjemnie, bo czemu by nie, nic nie jest takie satysfakcjonujące jak zabijanie polnych bestii, po prostu raj na ziemi. Ja uruchamiam szybkie chodzenie, dzięki temu też będę w stanie szybciej tam pobiec, nie zatrzymując nagrywania. Tutaj jakieś rośliny, ja to wszystko będę zbierał poza nagraniami, wam będę tylko pokazywał moment, gdzie będę znajdował jakieś znajdźki, dosyć ciekawe, wtedy oczywiście będę wam to pokazywał. Dobra, proszę bardzo, lecimy. Tak jest. Tak jest. Dobra, uciekaj, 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 stary. Wow.
Tak jest. Dobra. Wow. To się robi naprawdę niebezpiecznie. Tak jest. Jedna, jedna już jest y, poważnie ranna. Dobra, nawet nie żyje, bym powiedział. Ale kolejne, kolejne tutaj świrują. Tak jest. Tak jest. Dobrze tutaj, dobrze sobie radzisz. Stary, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj troszkę mi się zajmij. Wow. Uciekaj, uciekaj. Tak jest. Jak na maga, nie jest źle. Tak jest, kolejna nie żyje. Tak jest. Magia mi się tutaj odnawia. Ale trzeba uważać, bo one szaleją naprawdę. Tak jest, za mało many mamy, za mało many mamy i przede wszystkim zdrowia mamy za mało. Tak jest, oj, o! Tak jest i to będzie koniec tej polnej bestii. Wow! O, wow! No powiem wam szczerze, nie spodziewałem się czegoś takiego. Dosyć trudna walka była, no ale chciałem walczyć głównie magią, no i to mnie zgubiło. Trochę za bardzo na początku poszalałem, ale już jest wszystko ok, już jest wszystko zebrane. No i dobra, no to w takim razie nie pozostaje mi chyba nic innego, jak wrócić do Worgana, więc u niego się widzimy. No pięknie, jesteśmy w mieście. Tutaj wydaje mi się, że powinien być właśnie nasz mistrz Worgan.
Tak?
No siema ziomek.
Dowiedziałeś się czegoś? Jak sobie radzi Hem?
Grupa polnych bestii zeżarła twój eksperyment.
Co takiego? Ten pentak jest głupi jak but z lewej nogi. Wszystkie koszty wytłukę z niego pasem.
Spokojnie. Zająłem się tymi bestiami i wyciąłem ich wątroby. Hem stwierdził, że mogą ci się przydać.
Co? Hmm, może jednak nie jest aż tak głupi. Spójrzmy. Muszę natychmiast je zbadać.
Natychmiast to musisz mnie czegoś nauczyć.
A, tak, naturalnie. Słuchaj, nie mam teraz czasu, ale dam ci taką cenną recepturę. Czytać umiesz?
Sądzę, że receptura wystarczy. Daj mi ją.
No i pięknie.
Przynajmniej warzywa nie zwiędną.
A tu mieszczanin, ale jest bardzo, bardzo podobny do Hema. Dobra, moi drodzy, ja teraz patrzę, co my tutaj zdobyliśmy ciekawego. Zwoje, to są chyba te zwoje. Warzelnicza receptura sekretnej pociechy Worgana. Proszę bardzo, octu winne, winnego. Tutaj mamy szamańskie karwasze znalezione, zaklęta kusza. No i tu jest, jest mikstura lecznicza, potrawka mięsna. Dobra, to już znamy. Z wyposażenia chyba nic nowego. O, dwugłowy amulet, pancerz, zdrowie, wytrzymałość, mana. No to jest zdecydowanie lepszy amulet niż ten, który aktualnie posiadamy. No i z wyposażenia chyba nie dostaliśmy nic ciekawszego niż to, co aktualnie mamy. Chyba udamy się do gospodarstwa, bo tam może być jeszcze jakiś quest dla nas. Zostało dosłownie kilka minut, więc polecę. Szkoda, że nie zdobyliśmy poziomu, bo też miło by było. Proszę bardzo, to jest do gospodarstwa od Gara. Czemu się do niego nie udać? Szkoda, że nie zdobyliśmy poziomu, bo kurczę, szczerze powiedziawszy, to dopakowałbym moją postać trochę, jeśli chodzi o czary, no bo wydaje mi się, że moglibyśmy tutaj być potężniejsi, a jednak nie jesteśmy. Dobra, piątka. Bardzo proszę, grasująca polna bestia. Zadaję jej obrażenia. Proszę bardzo, kolejny raz. I teraz ją dobijemy. Tak jest. I jeszcze tutaj parę razy. I pięknie polna bestia pokonana. Tutaj widzę jeszcze kolejny questik chyba na nas czeka, więc fajnie by było go przyjąć.
Witaj w moim gospodarstwie. Widzę, że jesteś cały i zdrów.
A nie powinienem być?
No tak.
Polne bestie plądrują mi pola. Moje tchórzliwe parobki z budynku nosa nie wyściubią. Nie pomógłbyś mi?
Polne bestie to dla mnie fraszka.
Dziękuję, nieznajomy. Bardzo dziękuję.
No, czy takie, taka fraszka, to nie jestem pewien, ale dobra, no zabijmy te polne bestie. Zostało mi kilka minut, a tak naprawdę e, widzimy, gdzie one są. Okej, są tutaj. Dobra, polna bestia. Tutaj jeszcze się pojawiły jakieś konusy małe. Proszę bardzo, pełzacze. Wow! Zapomniałem o tym, że one atakują w pewien sposób. Wow! Tak jest. Tutaj już tutaj... No, już tutaj naprawdę niewiele mi brakuje, a umrę.
Tak jest, dawaj. Tak, pociśnij ją, pociśnij ją, jeszcze raz. I jeszcze... O, tak jest. Ależ niewiele brakowało, ależ niewiele brakowało. Pięknie. I jeszcze tutaj są jakieś polne bestie. Widzę, że są. No i trzeba do tego podchodzić naprawdę zdrowo, rozsądkowo. Kolejna polna bestia. Tak jest. I szyb, szyb, szybkie ataki teraz, szybkie ataki i ciśniemy ją. Oj! Tak jest. I kolejny. I podbiegłem. I pięknie. No i to jest dobry początek, moi drodzy. Natomiast dalsze wykonywanie tego questa mm, będzie w przyszłym materiale. Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeśli tak, pamiętajcie o skomentowaniu, zostawieniu łapki pod odcinkiem, no i subskrypcji mojego kanału. Tak wyglądają zadania. Tutaj widzieliście, jak wygląda moja postać. Tak wyglądają zdolności. No i do zobaczenia.